Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem pokazać, jak prawidłowo założyć białe robaki na haczyk. Do tego celu potrzebujemy białe robaki. Ja dzisiaj użyję haczyków numer dwanaście. Myślę, że to jest odpowiedni haczyk do uzbrojenia jednego bądź dwóch białych robaków. A więc tak. Biały robak to larwa muchy. Ma tu po stronie tej grubszej znajduje się otwór gębowy larwy z takimi dwoma charakterystycznymi oczkami. Poniżej znajduje się otwór, w którym larwa pobiera pokarm i to właśnie za tą część należy, należy włożyć haczyk i przekłuć otwór gębowy. Wtedy założenie będzie najbardziej skuteczne. I zobaczcie, larwa wykonuje ruchy odwłokiem. Jestem praworęczny, w związku z tym łatwiej nałożyć mi tą larwę prawą ręką. No i szukamy sobie w pudełku i zobaczcie. Pokazuję to jeszcze raz. Otwór gębowy larwy, dwie plamki oczne i poniżej nich znajduje się otwór gębowy i to za niego tak naprawdę powinniśmy przekłuć, przekłuć haczyk. O, tak jak teraz ja to robię. Proszę zobaczyć. Larwy prezentują się pięknie na haczyku. I o to tak naprawdę chodzi. <clears throat> Chodzi o to, żeby uzyskać jak największą ruchomość tych robaków. A teraz pokażę, <clears throat> jak to robię z większym haczykiem. Tym razem użyję <clears throat> haczyka numer osiem. Zwykle takich haczyków używam na duże leszcze, <clears throat> na liny. Zasada ta sama. Szukamy otworu gębowego i nadziewamy za ten otwór gębowy. Oczywiście tych robaków na taki większy haczyk nakładam więcej.
Tak, żeby stworzyć dla ryby taką smakowitą, ruszającą się przynętę. Jeżeli się Wam nie uda, weźcie następnego robaka. Nie ma co żałować. Tych robaków na taki haczyk numer osiem można założyć kilkanaście. I proszę bardzo, zobaczcie, jest jedna dosyć istotna zasada. Grot haczyka musi bezwzględnie wystawać na zewnątrz. Ja go tutaj pokażę. Tak, grot haczyka nie może być ukryty, ukryty w robaku. On musi wystawać, wystawać na zewnątrz i być dobrze, dobrze widoczny. O tak jak tutaj. I nasze ruszające się białe robaki.
I tak nasza przynęta będzie prezentować się w wodzie. W ten sposób zobaczy ją ryba.